Witajcie! Dziś zabieram Was nad najgłębsze jezioro Ameryki Centralnej, położone w kraterze wulkanu na wysokości tysiąc siedemset metrów nad poziomem morza. Jak tam dojechaliśmy i czy było bezpiecznie? I jak wygląda życie nad jeziorem? Wszystko Wam opowiem w tym odcinku.
Poszliśmy na jeden masaż, następnego dnia obudziłam się z siniakami. Dziwnie, dziwnie, cały czas trwa dualizm uczuć w tym miejscu.
Zacznijmy od początku. Droga z Antigua nad jezioro Atitlan wynosi sto trzydzieści dziewięć kilometrów i pokonanie tego dystansu zajęło nam około pięciu godzin ciągłej jazdy z jedną piętnastominutową przerwą. Czemu tak długo? Bo to nie są najłatwiejsze drogi, a nad samym jeziorem robi się już dość niebezpiecznie, ze względu na ostre zakręty pod dużym kątem nachylenia i brakiem barierek. Pozostaje zaufać lokalnym mechanikom i doświadczeniu kierowcy. Swoją drogą, dwa dni po naszym przyjeździe doszło do tragicznego wypadku w okolicach Guatemala City, w którym zginęło ponad pięćdziesiąt osób, a w kraju nastąpiła trzydniowa żałoba narodowa. Na szczęście nasz przejazd przebiegł bez większych problemów i dojechaliśmy do celu, czyli San Pedro de la Laguna.
Muchas gracias. Gracias.
Jest to niewielka miejscowość, licząca około dziesięć tysięcy mieszkańców. Jest położona na wysokości tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza w górach Sierra Madre de Chiapas, nad południowo-zachodnim brzegiem jeziora kraterowego Atitlan. Jest tu dużo wąskich uliczek, którymi przemykają piesi, motory, tuktuki i psy. Tą konkretną uliczką szliśmy codziennie do naszej ulubionej piekarni prowadzonej przez Włocha. Ale spójrzmy na wszystko z lotu drona, by lepiej zrozumieć nasze położenie. Jezioro Atitlan jest położone w otoczeniu gór i trzech wulkanów. Atitlan trzy tysiące pięćset metrów nad poziomem morza, San Pedro trzy tysiące metrów i Toliman trzy tysiące sto pięćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Samo jezioro Atitlan jest pochodzenia naturalnego, znajduje się w kraterze o powierzchni stu trzydziestu kilometrów kwadratowych. Jezioro wypełnia ogromną kalderę utworzoną w wyniku wybuchu osiemdziesiąt cztery tysiące lat temu. Jest uważane za jedno z najpiękniejszych zbiorników na świecie, wedle między innymi angielskiego pisarza Huxleya.
Odkryto również, że na dnie jeziora znajdują się ruiny Majów, o czym świadczą wyłowione przez nurków naczynia ceramiczne. Jest to przepiękne miejsce i szczerze mnie smuci, jak równocześnie bardzo zaniedbane. Lokalne ścieki z kanalizacji i upraw spływają prosto do jeziora, z którego woda następnie jest z powrotem pobierana do użytku. Skutkuje to występowaniem niebezpiecznych bakterii. Dziś już raczej odradza się pływanie w jeziorze, a już na pewno zanurzania głowy. Należy też bezwzględnie unikać otwierania buzi pod prysznicem, a do mycia zębów używać tylko wody butelkowanej. Z tego, co wyczytuję na lokalnych stronach, tylko dwadzieścia procent ścieków podlega oczyszczaniu. Wróćmy jednak na ziemię i dla pocieszenia zjedzmy kawałek czekolady z pyszną kawą, czyli to, w co Gwatemalczycy potrafią mistrzowsko. Siedzimy w ogóle w samym sercu miasteczka i muszę wam przy okazji coś wyznać.
Jest takie coś, że mnie zupełnie tu nie kręci kręcenie. Jakoś nie umiem. Nie umiem, nawet nie wiem, co mam mówić. No, fajni są Gwatemalczycy, wszyscy są bardzo mili, ale jesteśmy w miejscowości San Pedro.
San Pedro. Nie mylić z Don Pedro.
Nie wiem, no jest tak hipisowsko, ja nie wiem, jak miałam szesnaście lat, to pewnie byłoby mi tu fajnie.
Tak.
A teraz tak to nie za bardzo.
Zgadzam się całkowicie.
W sensie, nie zrozumcie mnie źle, hipisy fajne są, ale są hipisy i hipisy. Są dorywczy, a no nie wiem, ani nie chcę zrobić dziary, ani nie chcę chodzić na rejki od ludzi, którzy też nie za bardzo chyba się na tym znają. Poszliśmy na jeden masaż, następnego dnia obudziłam się z siniakami. Zupełnie nie kręci mnie kręcenie tutaj. Szczególnie jak łażę po kałużach szczochów ludzkich. Więc tak nam mija tu czas w tym mieście, że nie dzieje się nic. W sensie my nie robimy nic. Mamy już swoją ulubioną piekarnię i warzywniak. I to by było chyba na tyle. I kupiłam ładną gwatemalską spódnicę. Ale tak to, no nie wiem.
Um, short on salt and no garlic And also can you here and
No i tu tak, no ani, ani wspinamy się na wulkany, <laughs> ani nie poszliśmy też na konie, bo nie dają toczków i dla mnie to jest głupota jeździć między tuk-tukami po brukowanej ulicy bez, bez toczka. Nawet choćby były to najcudowniejsze konie świata, to no. Dziwnie, dziwnie. Cały czas trwa dualizm uczuć w tym miejscu.
Sorry? Uh, Thomas. Thomas. Of course.
Mauricio.
I jak tak sobie myślę, to, to w tym miasteczku, co mnie męczy, to chyba przyjezdni, po prostu turyści. Sama jestem turystką. Ale tutaj jest jakiś taki specyficzny ich vibe. Jest dużo takich ludzi, co przyjeżdżają na gap year, przerwę, tak to przynajmniej wygląda. Ze Stanów Zjednoczonych, trochę Niemców, trochę Anglików, Francuzi. To są takie dominujące nacje. Polaków słyszałam chyba raz tutaj w, w tym mieście. No i miasto jest takie bardzo hipisowskie. Wiadomo, tu w latach sześćdziesiątych przyjechało dużo hipisów, ale ten vibe taki się utrzymał, ale no nie jest w tym wydaniu, jak ja lubię. Jest dużo ludzi zaniedbanych, młodych, młodych, zaniedbanych ludzi, idących jak takie wraki ludzkie po ulicy. Wraki, wydzierane wraki na boso, brudni. Ja, no wybaczcie, że tak narzekam, ale to mi się po prostu kojarzy, jakby był jakiś super fajny festiwal i on się skończył. I zostały takie snujące się postacie po tym festiwalu. Nie wiem, nie wiem. W każdym razie wracamy zaraz do, za parę dni do Antigły. No ale takie są wrażenia stąd. I dobrze, trochę odpoczniemy. Podoba mi się też, że te kobiety chodzą tutaj cały czas w tych tradycyjnych strojach. Obserwuję, że nawet nauczycielki w szkole noszą te tradycyjne stroje. To nie jest jakby atrakcja pod turystów, hej, zrób sobie ze mną zdjęcie, tylko oni tak są. I jeszcze co tak myślę, taką mam teorię, że ja po prostu mogę być taka zmęczona podróżą. Wiecie, to jest intensywne. Myśmy przeżyli tyle w przeciągu ostatnich sześciu tygodni, że głowa mała. I może jest jakieś przebodźcowanie. Nie wiem. Może zbieram siły, może potrzebowałam takich parę dni właśnie. Piesek leży. Tomek leży. Dość ponurych tematów, pogadajmy o jedzeniu i pieniądzach.
No i nie wiem, jeżeli chodzi o cenę, to ja na przykład wzięłam sobie grillowanego kurczaka na talerzu tam z ryżem, frytkami i guacamole. I to kosztuje pięćdziesiąt kecali, czyli dwadzieścia pięć złotych mniej więcej. Są też jakieś zupy. No to w ogóle jest wszystko w tych samych cenach. Mm. No i do tego piwo wzięłam. To małe piwo Gallo, takie lokalne, to jest dwadzieścia kecali, czyli dziesięć złotych. A Tomek wziął piña coladę za dwadzieścia pięć. Mają też śniadania. Śniadania jak zwykle to może być omlet, albo naleśnik, albo owoce i jogurt. To też dzisiaj rano zjedliśmy.
Tak wygląda piąteczka gwatemalska, gwatemalskiej waluty. Cinco quetzales. Tutaj mamy dyszkę. I tutaj też jest stówka z jakimś smutnym panem.
Może idzie pani. A, gracias.
I dwudziestka. <clears throat> Z kolejnym smutnym panem. Z tyłu nie wiadomo, co się dzieje, bo to nie jest jakoś napisane. To chyba trzeba by było zgadywać albo googlać. W każdym razie cechą wspólną tych wszystkich banknotów jest co? Jest to, że nazywały się quetzales, a oprócz tego mają tego ptaszka wszędzie. I jest to ptak, który nazywa się quetzal. No i do tego mamy jeszcze monety. To jest po jednym quetzalu. Takie o. Co to jest?
Bydlęce burrito.
A czasem robiliśmy śniadania sami. Tu widzicie naszą przyhostelową kuchnię, gdzie gotowaliśmy jajka oraz wodę, by sparzyć awokado i pomidory przed zjedzeniem. Wypieki jak zwykle od Włocha. Nigdy nie jadłam tak dobrego croissanta z migdałami.
Patrzył na ciebie, czy mu coś kupisz?
Nasz czas w San Pedro spędziliśmy przede wszystkim na spokojnym przesiadywaniu na dachu naszego hostelu, z którego mieliśmy przepiękny widok na miasteczko, jezioro i góry. Z jednej strony dachu obserwowaliśmy wulkan San Pedro, a z drugiej podglądaliśmy życie mieszkańców, szczególnie przed naszym ulubionym warzywniakiem. Dni nam mijały na spacerowaniu uliczkami, jedzeniu i nic nie robieniu. Jeszcze tylko czasem pogłaskaliśmy kota.
Masz dwukolorowe oczy. Jedno zielone, jedno niebieskie.
Tak, jak kimś.
<laughs> To zamknę. <laughs> Nie chciałabym tu prowadzić.
A po ośmiu dniach ruszyliśmy z powrotem przez góry, czasem osiągając wysokość, na której tropikalne drzewa zamieniały się w iglasty las. Byliśmy coś około trzech tysięcy metrów nad poziomem morza. Podróż wprawiała mnie w delikatną senność, jednak widoki trzymały z szeroko otwartymi oczami. Część trasy odbywała się również drogą panamerykańską, czyli takim systemem dróg i autostrad, który łączy Ameryki od północy Alaski poprzez Amerykę Środkową po południe Argentyny. Łączna długość tej trasy to ponad trzydzieści tysięcy kilometrów. Zdarzyło się nam nawet pewien odcinek przejechać w chmurach. A potem dojechaliśmy z powrotem do Antigua.